Witajcie w lesie. Poranek, koty nakarmione, wszystko nakarmione. Siedzę sobie z kawką i czytam internety różne. Jestem trochę przerażony, bo się okazuje, że świat w zasadzie, jeżeli chodzi o newsy i różne tego typu rzeczy, to świat ogranicza się do tego, czy strzelił Lewandowski, czy nie strzelił i ile tam skoczkowie skoczyli. I to wszystko, ale nie. Jeszcze wiadomością dnia jest to, że jakaś tam celebrytka pokazała narzeczonego. W ogóle z tymi kurde influencerkami różnymi jest jazda <laughs> bez trzymanki. Projekt Las zaistniał na Instagramie, więc kurde, dla mnie to jest w ogóle nowość. I tak przeglądam te wszystkie newsy czasami. I wszyscy ludzie mi tam mówią, jak żyć, co jeść. O, co jeść, to jest dobre. To jest mega zarąbista rzecz. Głównie jakieś dietetyczki w wieku 22 lat mówią, jak jeść, żeby wyglądać po prostu zdrowo, chudo i żeby był shape, żeby wyglądać. To jest najważniejsze, żeby wyglądać. Kurde, 22 lata, dietetyczka. I ona jakieś tam gotuje różne rzeczy, typu sałatka. O, kiedyś było dobre, czytałem coś takiego. Sałatka Lewandowskiej na przykład, która no, nie ma już 22 lat, ale wszystko jedno. Wiecie, jaka to jest sałatka? Pokroić pomidor, pokroić cebulę, zmieszać, koniec. I to jest sałatka Lewandowskiej. Ale te influencerki, bo tam Lewandowska to tam pal 6, ale różne te influencerki, dietetyczki w wieku 22 lat radzą, jak jeść, co jeść. I to jest, kurde, chyba świat stanął gdzieś tam w miejscu, no. Jak ja miałem 25 lat, to ja mogłem tańczyć całą noc do 8 rano, a o 8:15 już być w robocie, wysypać oczywiście piasek z oczu, byłem pachnący, świeżutki i zasuwałem, tak? Mogłem zjeść wióry, wysrać deskę, jak to się mówi, i nic mi nie było. I taka dietetyczka w wieku, kurde, takim, że ona ma po prostu metabolizm kombajnu zbożowego w szczycie sezonu żniwiarskiego, ona radzi, jak jeść. To jest jakaś masakra po prostu. Ona mogłaby cegłę zjeść i nadal by wyglądała, kurde, po prostu kwitnąco super, bo ma 20 kilka lat. Mnie na przykład dieta, o, taka dieta to by mnie interesowała. Co na przykład je Keith Richard albo Mick Jagger. O, goście, którzy mają prawie 80 lat i mają taką parę i taką energię, to by mnie interesowało. A nie kto tam ma 20 parę lat i jeszcze od 14 roku życia uprawia jakiś tam fitness, coś tam macha nogami i oni radzą, co jeść. Nie do wiary po prostu.
No ale widocznie na tym polega dzisiaj świat. Więc ja jeszcze jestem przed śniadankiem, ale kawkę dopijam. Wiecie co, ja też zrobię śniadanie. A jak? Leśne śniadanie dzisiaj robię, więc zapraszam na moją wersję dietetyczną leśnego śniadania. O.